Witam Państwa w kolejnym odcinku Milionerów. Dzisiaj spotykamy się w nowym roku i z tej takiej małej okazji ten uczestnik, który będzie grał dzisiaj, będzie grał bez zegara, a naszym następnym uczestnikiem będzie Marcin Klocek. Powitajmy go! Cześć, gotowy do gry?
Cześć. Jak najbardziej.
Zagrajmy. A więc dzisiaj naszym uczestnikiem jest Marcin Klocek, ma lat 17, jest uczniem. W wolnym czasie co lubisz robić, jak jest to jakieś tajne?
Ćwiczę kalistenikę oraz gram w komputer.
Okej, dobra. Słuchaj, pokrótce wytłumaczę Ci zasady. Masz 12 pytań do miliona, dwa progi gwarantowane 1000 i 40 tysięcy. Nie ma tutaj zegara, tak jak mówiłem na samym wstępie. I trzy koła ratunkowe.
Grajmy.
Gramy o 1 000 000 złotych, bądźcie Państwo z nami. Marcin, pierwsze twoje pytanie za 500 złotych. Ile pól ma standardowe sudoku? 81, 16, 8 czy 64?
Ostateczna odpowiedź. <clears throat> Odpowiedź A.
Zaznaczam odpowiedź A. I tak, to jest poprawna odpowiedź, brawo. Tak, bo to jest 9 na 9 chyba, wiesz. I ja tylko dodam, że sudoku wynaleziono w 1979. Pytanie zagwarantowane 1000 zł to jest ostatnie pytanie, na którym możesz odejść z niczym. Poznajmy je. Bardzo dobra opinia o kimś lub o czymś to renoma, recenzja, refleksja, reforma.
Reforma to by nam się przydała szkolnictwa i państwa, a odpowiedzią poprawną jest odpowiedź A, renoma.
Zaznaczam odpowiedź A, renoma. I mówisz tak zdecydowanie, że tak, to jest poprawna odpowiedź, masz gwarantowane 1000 zł. Masz gwarantowane 1000 zł, 10 pytań od miliona, nadal 3 koła ratunkowe. Gotowy na pytanie za 2000?
Lecimy.
Pytanie za 2000 zł. Druga osoba to ty, wy, ja, my, wam, nam, on, ona, ono, oni, one.
Jest to odpowiedź A po raz kolejny.
Czyli trzeci raz z rzędu A myślisz, że to jest?
Tak, dokładnie.
Zaznaczamy bez zastanowień?
Bez zastanowienia.
Zaznaczam odpowiedź A.
I tak, to jest poprawna odpowiedź. Ja tylko dodam, że ty występuje w liczbie pojedynczej, a wy w liczbie mnogiej. Chyba to jest dosyć logiczne, łatwe. Pytanie za 5000 zł. Zobacz proszę. Nauka zajmująca się badaniem substancji oraz ich przemian jakościowych to fizyka, biologia, chemia, matematyka. Co myślisz o tym pytaniu?
Badaniem substancji oraz ich przemian jakościowych.
Tak.
I teraz musimy rozróżnić, czy jest to zjawisko fizyczne, czy reakcja chemiczna, ponieważ są to dwie różne jakby wartości.
Czyli nie myślisz, że to jest matematyka albo biologia?
Nie, to zupełnie odrzucamy, ponieważ no, matematyka to jednak działanie na liczbach, a biologia to jednak bardziej organizmy.
Czyli przyroda bardziej według ciebie.
Można tak przyroda.
Czyli przyroda, czyli życie, tak? Tak mówisz.
To już twoje słowa. Ale badaniem substancji oraz ich przemian jakościowych to odejdźmy od odpowiedzi A i zaznaczmy odpowiedź C ostatecznie, definitywnie.
Bez kół.
Bez kół.
Usłyszałem ostatecznie, zaznaczam odpowiedź C, chemia. Ja ci powiem, że wszystko dobrze powiedziałeś, to jest poprawna odpowiedź. Nic dodać, nic ująć. Pytanie za 10 tysięcy złotych. Na razie nie zużyłeś żadnego koła. Myślę, że idzie ci bardzo dobrze. 8 pytań od miliona. Poznaję pytanie za 10 tysięcy złotych. W którym roku nastąpił drugi rozbiór Polski? W 1792, w 1793, czy w 1772, czy w 1795? Jak z historią stoisz? Z rozbiorami?
Tak. Jeszcze w tamtym okresie to mój ulubiony temat kiedykolwiek. Tak, to był sarkazm. Odpowiedź C możemy całkowicie wyrzucić, ponieważ jest to dla nas nieważne i 7-2 to chyba był nawet pierwszy. Drugi i trzeci następowały po sobie i to w dość krótkim odstępie. Nie wiem, czy 95 to nie jest nawet trzeci rozbiór Polski. I zostaje nam wtedy 93. Jako że to jest historia, to poproszę pytanie do publiczności.
Ostateczna decyzja?
Ostateczna.
Proszę Państwa, pytanie dla Państwa. Wyniki naszej publiczności są takie. Dla B 59%, potem dla D 17%, dla A 14% i dla C 10%.
Czyli utwierdzili mnie w moim przekonaniu odpowiedź B ostatecznie.
Zaznaczam odpowiedź B.
Czyli tak jak mówiłeś na samym początku, według ciebie 72 to był pierwszy rozbiór Polski.
Tak.
I to masz, to jest bardzo dobre. To jest poprawnie. 95 to był trzeci. I też się z tym zgadzam. A 92 to była wojna polsko-rosyjska, czyli B to jest poprawna odpowiedź. Brawo! Masz 10 tysięcy, gramy o 20 tysięcy, masz dwa koła ratunkowe i 7 pytań o miliona. Poznaję pytanie za 20 tysięcy złotych. Różańcową tajemnicą światła nie jest ustanowienie Eucharystii, chrzest w Jordanie, zesłanie Ducha Świętego, przemienienie pańskie. Czyli teraz mamy religię, kategorię.
Jakby pójdźmy tutaj logicznie, ponieważ tajemnice różańca dzielą się na okresy czasowe, a ustanowienie Eucharystii, zesłanie Ducha Świętego i przemienienie państw. Kurwa, które przemienienie pańskie? Mamy jeszcze na górze Tabor.
Czyli co byś odrzucił?
Odrzuciłbym zesłanie Ducha Świętego. Albo zaznaczył tą odpowiedź. Odrzuciłbym całkowicie ustanowienie Eucharystii.
Dobra, czyli na pewno nie A.
No, bo tak nie pasuje mi tutaj.
Czyli zastanawiasz się nad C, zesłaniem Ducha Świętego.
Tak. I chrzestem w Jordanie.
I teraz czy chcesz ryzykować? To jest takie 33% bez jednej odpowiedzi.
No wiem, wiem. I 30 w okresie.
Dokładnie.
Dobra, dajmy 50 na 50.
Poproszę komputer o odrzucenie dwóch błędnych odpowiedzi teraz. Zesłanie Ducha Świętego, przemienienie pańskie.
No to teraz już definitywnie zaznaczę jednak odpowiedź C.
Zaznaczam odpowiedź C, zesłanie Ducha Świętego. Słuchaj, ja ci powiem, że zaznaczyłeś poprawną odpowiedź. To jest poprawna odpowiedź, tak jest. Masz 20 tysięcy złotych. Gramy o 40 tysięcy złotych, o gwarantowaną sumę. Masz jeszcze jedno koło ratunkowe. Pytanie do naszego eksperta. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Poznaję pytanie za 40 tysięcy złotych. Agnieszka Chylińska, Małgorzata Foremniak, Augustin Egrola to jurorzy w programie Taniec z Gwiazdami, Mam Talent, Top Model, The Voice Kids. Programy telewizyjne.
Odpowiedź B, definitywnie.
Na pewno?
Tak.
Bez kół?
Bez kół.
Zaznaczam odpowiedź B, Mam Talent.
Agnieszka Chylińska, Małgorzata Foremniak, Augustyn Egrola to jurorzy w programie Mam Talent! Tak, to jest poprawna odpowiedź, masz 40 tysięcy złotych. Super, super. Masz nadal jedno koło ratunkowe. I 5 pytań od miliona ci dzieli. Jak podasz mi teraz odpowiedź złą, nic nie stracisz przy tym pytaniu. Gramy o 75 tysięcy złotych. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Proszę bardzo, poznaję pytanie za 75 tysięcy złotych. A nasze pytanie jest takie. Kto wykonał piosenkę Dance Monkey? Znasz teraz odpowiedź bez odpowiedzi, czy?
Nie.
Nie? Dobra, poznajmy na razie odpowiedzi. Lil Nas X, Billie Eilish, Stevie Aoki, Tones and I. Co myślisz o tym pytaniu?
Dobrze. Odrzucić mogę Billie Eilish, ponieważ wokal w Dance Like Monkey jest raczej męski, więc chyba ją możemy odrzucić.
A pamiętasz, jak leciało Dance Monkey? Czy tak troszkę średnio?
Nie, nie słucham takiej muzyki. Przykro mi. Więc na najgłupszym pytaniu muszę użyć telefonu do eksperta.
O ile nasz ekspert będzie znał odpowiedź, bo pamiętaj, że może nie wiedzieć.
Jeżeli jest ekspertem, to raczej nie spędzę czasu na YouTubie.
To jaka jest twoja ostateczna decyzja?
To poproszę eksperta.
Dzwonimy do naszego eksperta Johna. Niestety nasz ekspert nie zna odpowiedzi na to pytanie. Nie obstawił nawet żadnej odpowiedzi. Czyli tutaj już decyzja należy do ciebie. Musimy strzelać.
Czy mamy 33%? Steve Aoki, Tones and I, Lil Nas X.
Czyli nie myślisz, że to jest B?
Nie, nie myślę, że to jest B. Tylko że nie mam pomysłu już na życie, więc zaznaczę odpowiedź A.
Tak na pewno? Chcesz?
Co mogę zrobić innego?
Możesz się troszkę pozastanawiać.
Lil Nas X brzmi bardzo śmiesznie, do tego wymyślenie. Jakbyś ty go wymyślił przed programem.
Czyli skoro jest wymyślone, czyli jak jest wymyślone, to może być prawdziwe? Jak tak mówisz?
No, no, żeby tak wiesz, żeby tak odejść na śmiesznie. Dobra, to...
Na pewno chcesz.
Velika fucka, chuj. Ale będziesz miał prókowania. Dobra, odpowiedź C, definitywnie YOLO.
Stevie Aoki, tak? Chcesz na pewno? Na pewno nie Tones and I, na pewno nie Billie Eilish, na pewno nie Lil Nas X.
Kto to jest?
Dobra, to zmieńmy na D, skoro już tak proponujesz, przejdźmy wszystkie odpowiedzi.
No,
Definitywnie odpowiedź D. Jestem pewien, byłem od początku.
dobra, dobra. Dobra, powiedz mi już naprawdę ostateczną.
No to odpowiedź D ostatecznie.
Na pewno chcesz?
Byłem pewien od samego początku.
To SNI? Już 33% strzelamy?
A może jednak Billie Eilish? Dobrze, strzelmy odpowiedź D.
No to ostatecznie zaznaczam.
Ostatecznie.
Piosenkę Dance Monkey nie wykonał Lil Nas X.
No, czy jednak wymyślony.
Ani nie Steve Aoki. Billie Eilish. Też nie wykonała, bo Tones and I to jest poprawna odpowiedź. Ma 75 tysięcy złotych. Brawo! Ja tylko dodam, że to jest autorką hitu jest australijska piosenkarka Toni Watson i to jest tylko jej pseudonim. Brawo! Brawo! Masz 75 tysięcy złotych. Nasz rekord milionerów został na razie wyrównany. Teraz wszystko zależy od ciebie.
To daj jakieś fuzje kwantowe. Będzie prościej.
Chcesz fizykę, mówisz? Na kolejne pytanie?
<laughs> Będzie prościej niż jakieś Dance Monkey.
Słuchaj, gram o 125 tysięcy złotych. Wyrównałeś rekord. Gotowy na pytanie?
Gotowy.
Poznajmy pytanie. Jak nazywa się aktor grający tytułową rolę w serialu Netflixa The Witcher?
Cavill!
Już znasz?
Tak. Henry Cavill. Znany bardziej ostatnio z roli Supermana w DC Movies.
Czyli mówisz, że pobijesz rekord milionerów?
Pobijamy rekord milionerów.
Zobaczmy odpowiedzi. Czy muszę to czytać, czy od razu zaznaczamy?
No, Henry Cavill.
Chcesz ostatecznie odpowiedź C?
Ostatecznie odpowiedź C.
Zaznaczam. To jest poprawna odpowiedź, ma 125 tysięcy złotych.
Tak.
Brawo! Pobiłeś rekord milionerów.
No to lecimy po milion.
Gratulacje. Lecimy po milion. Masz 3 pytania od miliona, 0 kół ratunkowych. Gramy o 250 tysięcy złotych. I pamiętaj, że możesz zrezygnować, zabrać zawsze 125 tysięcy złotych.
A jak przegram?
A jak przegrasz, to niestety masz tylko gwarantowane 40. Jak podasz mi złą odpowiedź teraz, to stracisz 85 tysięcy złotych. Gotowy na pytanie za 250 tysięcy?
Jolo, lecimy.
Proszę bardzo, pytanie za 250 tysięcy złotych. Wyróżniamy typ smogu Los Angeles i moskiewski, londyński, krakowski, Santiago. Typy smogu. Jest typ smogu Los Angeles i jakiś.
Trzy.
W Krakowie mamy dużo smogu, ale myślę, że nie był on by tak rozróżniany w stosunku do Los Angeles, bo to jednak aż Los Angeles, a to tylko jakiś Kraków mały. Nie wiem, czy Santiago ma smog w ogóle.
Czyli myślisz, że krakowski by się raczej nie wziął od małego miasta w Polsce? Czyli myślisz, że od polskiej nazwy by nie powstał?
No nie. Myślę, że jednak by nie powstała jakaś. Chyba że to jest tylko dla typ, że ten typ smogu byłby rozróżniany tylko w Polsce, ale to by było bez sensu dla mnie.
Tak, ja tylko tutaj dodam do tego pytania, że to jest ogólnie. Nie chodzi tutaj o typ smogu w Polsce, tylko chodzi tutaj ogólnie.
No właśnie, więc krakowski, który powstaje tylko i wyłącznie z palenia jakimiś odpadami, myślę, że nie byłby tak rozróżniany. Więc zostaje nam moskiewski i londyński. W Londynie aż tyle smogu chyba nie ma. Oni tam mają przerąbane warunki przez te mgły i mogliby mieć tam dużo smogu. Ale o smogu w Londynie się tak nie mówi. Więc uznajmy ostatecznie odpowiedź A.
Nie chcesz rezygnować?
Nie chcę rezygnować.
Czyli myślisz, że moskiewski, czyli tak od Moskwy, że w Rosji, tak?
No taki moskiewski.
Powiedz mi, co zrobić. Ja to zrobię. Nie chcesz rezygnować? Czy to jest twoje?
Nie chcę rezygnować, zaznaczmy odpowiedź A definitywnie.
Zaznaczam odpowiedź A, smog moskiewski. Wyróżniamy też smogu Los Angeles i niestety londyński. Niestety londyński. Ja tylko dodam, że smog londyński, w skład którego wchodzą dwutlenek siarki, tlenek azotu, tlenek węgla, sadza oraz trudno opadające pyły. To jest właśnie smog londyński.
Rekord pobity.
Ale wyrównałeś, nawet nie wyrównałeś, bo pobiłeś rekord.
No właśnie.
Czyli masz gwarantowane 40 tysięcy złotych. Ja dziękuję Ci za grę, grało nam się bardzo przyjemnie, pobiłeś rekord, gratulacje. W ten sposób się żegna 40 tysięcy złotych. Zapraszam Cię tutaj ze mną.